O grzybicy stóp z Barnai Roberto.
Nézzünk egy olyan megbetegedést, egy olyan elváltozást, egy olyan élettani jelenséget, amivel szinte minden ember találkozik egyszer-kétszer élete során.
Przyjrzyjmy się chorobie lub zmianie czy też przypadkowi fizjologicznemu, z którym każdy człowiek styka się raz czy dwa razy w ciągu swojego życia.
Ez a lábgomba.
Jest to grzybica stóp.
A lábgomba nem más, mint a bőr irha részének megoldás utáni szakaszban produkált tünete.
Grzybica stóp jest objawem pojawiającym się w okresie wychodzenia z choroby, która dotknęła warstwę skóry właściwej.
Nagyon fontos, hogy a bőrnek a legfelső rétege az bőrfelhám, laphámszövet.
Bardzo ważne jest przy tym, że zewnętrzną warstwę skóry pokrywa naskórek zbudowany z nabłonka płaskiego.
Ez teljesen saválló, lúgálló, persze nem extrém saváló, csak de saváló, ez a lényeg, és nincsenek rá a gombák hatással.
Jest to warstwa odporna na kwas łuk, oczywiście nie ekstremalnie odporna na kwas, ale jednak, i to jest ważne. Więc również grzyby na nią nie oddziałują.
A laphámszövet nem kompatibilis a gombákkal.
Tkanka nabłonka płaskiego nie jest kompatybilna z grzybami.
Akkor hogyan lehet, hogy valakinek gombásodik a lába?
Jak więc to możliwe, aby ktoś miał grzybicę stóp?
Kérem szépen, az alatta lévő irha szövet az, ami a lábgombában, kézgombában, körömgombában érintett.
Otóż leżąca pod naskórkiem warstwa skóry właściwej jest atakowana przez grzybicę stóp rąk i paznokci.
Nézzük meg ennek a konfliktusát.
Spójrzmy na konflikt ją wywołujący.
Bőrirha sérülési, torzulási, mocskolási konfliktusra reagál.
Skóra właściwa reaguje na konflikt poszkodowania, przeinaczenia i plugastwa.
A lábgombánál leginkább ez a mocskolási konfliktus súlyozódik, ugye mert a lábgombának van egy egészen jellegzetes szaga, lábszaga, és minél jobban utálja ezt az ember, annál inkább kerül konfliktusba.
Przy grzybicy stóp najczęściej nasila się konflikt plugastwa. Jako że grzybica stóp posiada charakterystyczny zapach, zapach stóp. I im bardziej człowiek nie znosi tego zapachu, tym częściej popada w konflikt.
Tehát utálom a lábgombát, mert megtámadta a lábamat, körmömet, stb.
A więc nienawidzę grzybicy, ponieważ zaatakowała moje stopy, paznokcie i tym podobne.
Tehát a lábgomba utálkozása vagy sérülés félelmi konfliktusa az, ami beindítja az irhaszövetnek az észrevétlen megvastagodását, és amikor megfeledkezünk a lábgombától való félelemtől, akkor gyönyörű szépen lebontásra kerül, és akkor jelentkezik a lábgomba.
A więc niechęć do grzybicy stóp lub konflikt strachu przed byciem poszkodowanym powodują niezauważalne pogrubienie warstwy skóry właściwej. A kiedy zapomnimy o strachu przed grzybicą, wówczas pogrubiała warstwa zaczyna się rozkładać i pojawia się grzybica.
Tehát a lábgombás tünetek megint a megoldás utáni szakaszban jelentkeznek.
A więc objawy grzybicy pojawiają się w okresie wychodzenia z choroby.
Ezt minden esetben, ennek konfliktusát minden esetben a gombásodás megjelenését megelőzően kell keresgélni.
Zawsze należy poszukiwać konfliktu w okresie poprzedzającym pojawienie się grzybicy.
Nekem, amikor tizenévesen elég brutál lábgombás tüneteim voltak, nagyon szépen vissza tudok arra emlékezni, hogy akkor jelent meg a lábgombám, amikor elkezdtem uszodába járni.
U mnie, kiedy w wieku 10 lat miałem bardzo poważne objawy grzybicy stóp. Wystąpiły one, a pamiętam to bardzo dokładnie w momencie, kiedy zacząłem chodzić na basen.
Majd 2 éven keresztül én küzdöttem lábgombával.
Przez następne 2 lata walczyłem z grzybicą stóp. Wtedy też bardzo ją znienawidziłem, ponieważ niezwykle brzydzę się zapachu stóp.
Akkor nagyon meg is utáltam, mert nagyon finnyás vagyok a lábszagra, és
I udało mi się z tego wykaraskać. Ale w jaki sposób?
sikerült ebből kikecmeregnem, de mégis hogyan?
Otóż zacząłem chodzić w sandałach, często zmieniałem obuwie, w końcu powoli zauważyłem, że przeszło.
Hát úgy, hogy szandálba jártam, gyakrabban váltottam a cipőmet, és így szépen lassan azt vettem észre, hogy elmúlt.
Natomiast pierwotny konflikt, a więc dramatyczne przeżycie i doznany szok, który spełniał przesłanki konfliktu biologicznego, nieoczekiwany, mający cechy zderzenia się, przeżywany w samotności, nękający i tymczasowo nierozwiązywalny.
Viszont az eredeti konfliktus, az a drámai sokkelmény, a DHS, ami váratlan, megütközés jellegű, elszigetelten megélt, felzaklató és átmenetileg megoldatlan, ezt a konfliktust én ott az uszodának az
Przeżyłem w szatni basenu.
Kiedy to wszedł ratownik, nauczyciel pływania i mimo że pochodzę ze wsi i nie mam w zwyczaju bać się czy kręcić nosem, bardzo przestraszył mnie, nachylając się nade mną i krzycząc: włóż natychmiast klapki, bo będziesz zaraz cały w grzybicy.
Számítom el, amikor bejött az úszómester, és ugye én falusi gyerek vagyok, én nem szoktam félni, meg finnyáskodni, és elhűlve rám ordult, hogy vegyél föl papucsot, hát tiszta lábgomba lesz, meg fogja enni a lábadat a gomba, itt mindenki gombás.
Grzybica zje ci nogi.
És én annyira betoltam ettől, hogy annyira elkezdtem tartani attól, hogy úristen, az úszoda öltözőjébe így rámásztak a gombák az én lábamra, és majd jól be fog gombásodni a lábam tőle.
Potwornie przeraziłem się wizją grzybów pełzających po szatni basenu, wspinających się po moich nogach i powodujących ciężką grzybicę stóp. Dopóki trwałem w konflikcie, nie miałem żadnych objawów.
Addig, ameddig benne voltam a konfliktusban, semmi tünete nem volt.
Ale kiedy zorientowałem się, że moje stopy nie zostały zarażone, objawy natychmiast wystąpiły.
Amikor rájöttem, hogy hát nem is lettek gombás a lábam, azután jelentek meg a tünetek.
Dlaczego? Bo właśnie wtedy mój konflikt został rozwiązany.
Miért? Mert akkor lett megoldva a konfliktus, akkor került megoldásra. Tehát, hogyha valakinek hosszú időn keresztül szűnni nem akaró gombás tünetei vannak, az csak azért lehet, mert újból és újból visszaesik abba a konfliktusba, hogy az érintett területen be van mocskolva, be van szennyezve, meg van támadva, meg van sértve.
Tak więc jeśli ktoś przez dłuższy okres czasu boryka się z nieustępującymi objawami grzybicy, to jest tak tylko dlatego, że wciąż na nowo popada w konflikt od zetknięcia się w danym miejscu z plugastwem, niegodziwością, atakiem czy z krzywdą. Dlatego ważne, abyśmy pogodzili się także i z grzybicą stóp.
Ezért is fontos, hogy megbékéljünk a lábgombával is, máskülönben soha nem lesz vége.
W przeciwnym razie, nigdy się ona nie skończy.